Rozwiązanie Accu-Chek SmartGuide umożliwia monitorowanie poziomu glukozy za pomocą aplikacji na smartfonie. Założenie czujnika C G M to zaledwie kilka kroków. Omówmy je wspólnie. Zanim zaczniesz, przygotuj gazik do dezynfekcji nasączony alkoholem, nowy nieużywany czujnik Accu-Chek SmartGuide, smartfon z pobraną aplikacją Accu-Chek SmartGuide i skonfigurowanym kontem Accu-Chek. Czujnik należy założyć na tylną część ramienia. Co czternaście dni otrzymasz przypomnienie o konieczności wymiany czujnika. Pamiętaj, aby przy wymianie czujnika na nowy nie aplikować go na to samo miejsce. Zmieniaj ramiona i umiejscowienie czujnika, aby umożliwić prawidłowe gojenie się skóry. Przed aplikacją czujnika zdezynfekuj skórę. Zanim przejdziesz do kolejnych kroków, upewnij się, że skóra jest całkowicie sucha. Odblokuj zabezpieczenie, aby otworzyć urządzenie. Zdejmij niebieską nasadkę i upewnij się, że słyszysz ten dźwięk. Oznacza on, że urządzenie jest nowe i nie było wcześniej otwierane. Jeśli zostało już raz otwarte, należy je natychmiast wyrzucić i użyć nowego. Zajrzyj do wnętrza aplikatora, aby sprawdzić, czy igła jest skierowana prosto do góry, ale uważaj, żeby jej nie dotknąć. Jeśli zauważysz jakiekolwiek uszkodzenia, wyrzuć urządzenie i użyj nowego. Po zdjęciu niebieskiej nasadki nie zakładaj jej z powrotem. Zachowaj nakrętkę, ponieważ nadrukowany na niej PIN będzie potrzebny do sparowania czujnika ze smartfonem. Teraz możesz już założyć czujnik. Połóż dłoń na przeciwległym ramieniu, aby łatwiej było założyć czujnik. Sięgając pod ramię, przyłóż aplikator do skóry ramienia. Mocno dociśnij aplikator do skóry, aż usłyszysz kliknięcie. Zdejmij aplikator, nie obracając go ani nim nie poruszając. Wygładź palcem plaster, aby upewnić się, że prawidłowo przylega do skóry. Czujnik można nosić maksymalnie przez czternaście dni. Teraz czujnik jest gotowy do sparowania ze smartfonem za pośrednictwem aplikacji Accu-Chek SmartGuide. W trakcie parowania wymagane będzie wprowadzenie sześciocyfrowego kodu PIN z nakrętki aplikatora czujnika. Jeśli potrzebujesz dodatkowej pomocy, postępuj zgodnie z instrukcjami parowania w aplikacji Accu-Chek SmartGuide.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.